Cześć, ja jestem Mikołaj. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak skonfigurować wideodomofon Hikvision. Pokażę Wam, jak nawiązać połączenie między stacją bramową a monitorem, jak dodać breloki do naszej stacji bramowej oraz jak uruchomić aplikację, dodać nasze urządzenia, jak wygląda nawiązywanie połączeń, gdy nas nie ma w domu. Najpierw pokażę Wam, jak podłączyć wszystkie urządzenia do sieci, potem jak to skonfigurować. Chodźmy teraz bliżej, pokażę Wam nasz pierwszy krok. Mamy wszystkie nasze urządzenia, które nam są potrzebne do podłączenia tego wideodomofonu. Mamy tutaj monitor Hikvision D S K H sześć trzy dwa zero, stację bramową dwuabonamentową D S K V osiem dwa jeden trzynaście oraz switch czteroportowy z dwoma uplinkami. Przydadzą się nam także dwa kabelki do podłączenia monitora i stacji bramowej do switcha. Co teraz zrobimy? Pierwszą R J wpinamy do monitorka oraz do switcha. I to samo robimy ze stacją bramową. Switch oraz stacja bramowa. Teraz urządzenia się uruchomią. Potrzeba na to chwilę czasu. Monitor zawsze uruchamia się szybciej. Sama stacja bramowa da nam o tym sygnał, że jest już uruchomiona. Pierwszym krokiem podczas uruchomienia monitora jest nadanie hasła. Teraz nadamy sobie hasło. Potwierdzamy je drugi raz. I klikamy OK. Następnym krokiem jest to wybór języka. Zmieniamy sobie na język polski, klikamy Next. Teraz warto sobie zaznaczyć tutaj D H C P, dzięki czemu monitor sam nada sobie adres I P dzięki podłączonemu switchowi do sieci. Klikamy następny. Tutaj wybieramy, czy to jest monitor główny, czy dodatkowy. To się przydaje przy podłączeniu kolejnego monitora. Klikamy następny, bo to jest nasz monitor główny. O, stacja bramowa została uruchomiona. Następnym krokiem jest powiązanie urządzenia. Musimy poczekać, aż nasze urządzenie tutaj się załapie w sieci. Będzie ono na początku dezaktywowane. Musimy przejść do programu S A D P Tool i aktywować nasze urządzenie. Nasze urządzenie zostało już wykryte. Teraz je aktywujemy, bo aktualnie jest zdezaktywowane. Przejdziemy sobie do S A D P Tool, potem do I V M S cztery tysiące dwieście, gdzie dokończymy konfigurację poprzez komputer. Na razie klikamy sobie zakończ.
I zostawiamy sobie sprzęt. Przechodzimy teraz do komputera i działamy dalej. Mając uruchomiony program I V M S cztery tysiące dwieście, klikamy przycisk Online Device i wybieramy sobie z listy poniżej nasze urządzenie, czyli nasz monitor oraz stację bramową. Zaznaczamy je i klikamy po prawej przycisk Add. Loginem jest admin, a hasło to jest to hasło, które wpisywaliśmy wcześniej podczas aktywacji urządzeń. Urządzenie, jak widać, od razu zostało aktywowane, a my pierwsze, co musimy zrobić, to przejść do ustawień monitora, połączyć go ze stacją bramową. Przechodzimy do zakładki Network i Linked Network Configuration. Tutaj w Main Door Station I P Address wpisujemy adres I P naszej stacji bramowej. Tutaj mamy czterdzieści osiem końcówka. Klikamy przycisk Save. Zamykamy, możemy sobie odświeżyć. Teraz możemy sobie sprawdzić, czy po wciśnięciu przycisku zostanie nawiązane połączenie. O, połączenie mamy, wszystko się zgadza. Odrzucimy sobie to teraz. Następnym krokiem jest połączenie naszych urządzeń z aplikacją, aplikacją Hik-Connect oczywiście. Teraz musimy przejść do zakładki ustawień monitora, do zakładki Network oraz Hik-Connect. Tutaj musimy utworzyć kod weryfikacyjny, który będzie potrzebny do podłączenia urządzeń do aplikacji. Możemy ustawić tak, takie samo jak hasło. Klikamy OK. Urządzenie, jak widać, jest online. Przejdziemy teraz do aplikacji i pokażę Wam, jak to wygląda. Mam naszą aplikację, logujemy się na nasze konto. Jeśli nie, to wchodzimy w tryb gościa. Klikamy po prawej stronie plusik i skanujemy kod Q R. Przechodzimy do naszego monitorka, mam tutaj kod Q R. Klikamy przycisk dodaj. Dodawanie zostało ukończone. Możemy nazwać sobie to jak chcemy, albo monitor po prostu tak jak jest. Tutaj mamy wszystkie kamery, które możemy podłączyć sobie do tego urządzenia. Teraz sprawdzimy sobie, jak działa samo urządzenie, czyli klikamy na stację bramową, na nasz przycisk i czekamy na informację na telefonie. Jak słychać, monitor już dzwoni, dostaliśmy również powiadomienie. Możemy sobie sprawdzić. O, działa, dzwoni. Możemy sobie z rozmówcą przed stacją bramową. Jeśli chodzi o aplikację, to tyle. Pokażę Wam teraz jeszcze, jak zaprogramować nasz brelok, który dostajecie w zestawie. Do tego potrzebujemy kartę master, którą dostajemy wraz z zakupem urządzenia. Wtedy przykładamy naszą kartę master, czekamy na dwa przyciski, przykładamy nasz brelok, nasz brelok i znowu kartę master. Dzięki temu teraz brelok został zaprogramowany.
The door is open.
O, jak widać, urządzenie działa. Drzwi są otwarte, my akurat nie mamy tutaj nic podłączonego, więc nie ma co otwierać, ale
The door is open.
działa tak jak należy. Więc pokażę Wam jeszcze raz, jak samo urządzenie działa. O, widok się wyświetla. Możemy sobie odrzucić. Z samego monitora również mamy możliwość podejrzenia sobie obrazu z panelu. Wtedy klikamy sobie tutaj. Obraz działa tak jak należy. Jeśli chodzi o podłączenie wideodomofonu, to to wszystko, co mam dla Was. W następnym odcinku pokażę Wam, jak podłączyć kamerę L P R i ją skonfigurować. A tymczasem trzymajcie się. Cześć!